Znany jest fakt, że użytkownicy czytają dokumentację tylko wtedy, gdy wszystko inne zawiedzie. Dlatego nagrałem to wideo z krótkim poradnikiem na temat tworzenia obrazów w Midjourney dla leniwych. Załóżmy, że już masz Discorda, stworzyłeś już kilka obrazów, ale nie zgłębiałeś szczegółów. Przyjrzyjmy się komendzie Imagine do tworzenia obrazów. Po komendzie powinien iść opis twojego przyszłego arcydzieła. Istnieją zasady tworzenia opisu, ale jeśli napiszesz jakiś tekst, to Midjourney i tak coś wygeneruje. Na przykład użyję początku artykułu z BBC o mieście Toruń. W wyniku otrzymujemy normalne obrazy. Ale mimo wszystko, aby otrzymać dokładnie to, co chcesz, przestrzegaj następujących zasad. Najpierw krótko opisujesz istotę obrazu. Opisuje się prostymi słowami, bez fraz typu namaluj mi czy przedstaw. Wszystko krótko i na temat. Oto przykład. Cesarz Neron dumnie obserwuje płonący Rzym. Można doprecyzować scenę, dzieląc doprecyzowania przecinkami. Na przykład widok z balkonu, zachód słońca. Dalej w opisie mogą być słowa dotyczące typu, stylu obrazu, a także jego parametrów. Zacznijmy od parametrów. Parametr wygląda jak dwa myślniki, nazwa parametru i przez spację wartość parametru. Parametr proporcji obrazu. Na przykład dla wideo wartość jego będzie 16:9, proporcje szerokoekranowego wideo. Jeśli potrzebujesz kwadratowego obrazu, wskaż 1:1. Parametr chaosu może przyjmować wartości od 0 do 100. Domyślnie 0. Chaos zwiększa różnorodność obrazów. Midjourney z kolei generuje od razu 4 obrazy, a chaos zwiększa ich różnorodność. Oto przykłady. Ten parametr zwiększa dziwność i niezwykłość Twojego obrazu. Trudno zrozumieć przez słowa, oto przykłady. Ostatni parametr, który pozwala nie umieszczać na obrazie jakichś obiektów. Stwórzmy obraz twarzy ludzi na Oktoberfest.
A to twarze ludzi z parametrem bez uśmiechu. W ten prosty sposób przedstawiliśmy twarze ludzi stojących w kolejce po piwo. Teraz co do opisu stylu obrazu. Tutaj niezliczona ilość opcji. Możesz stylizować obraz na obraz. Oto stylizacja tego samego scenariusza z Neronem na Salvadora Dalego. A to pod Hieronima Boscha. Możesz zrobić z twojego obrazu mozaikę. Haft. Lub nawet widok spod wody. Wygląda pięknie, ale Neron gdzieś zniknął. Opcji stylizacji jest mnóstwo. Eksperymentuj i próbuj. Co do komendy Imagine. Musisz być tylko ostrożny z opisem obrazu, aby nie dostać zamiast Nerona Jimmy'ego Neutrona. Teraz kolejna komenda. Pozwala mieszać dwa twoje obrazy. Wpisujesz blend, pojawiają się sloty, do których możesz przeciągnąć swoje obrazy. I oto, co otrzymujemy. A z tych obrazów otrzymujemy taki wynik. Świetne narzędzie dla tych, którzy chcieliby namalować siebie kochanego w różnych postaciach. I ostatnie narzędzie, też ciekawe. Może pomóc w zrozumieniu, jak tworzyć opisy obrazów. Wpisujesz describe, pojawia się slot do przesłania twojego obrazu i po uruchomieniu Midjourney opisuje to, co znajduje się na obrazie. Możesz wziąć ten opis jako przykład lub od razu zobrazować go. A teraz spróbujmy przesłać do sieci neuronowej obraz Dalego. Sądząc po opisach, Midjourney zrozumiała, że to Salvador Dali. No nic. Wizualizujemy wszystkie opisy i dostajemy całą galerię obrazów Dalego. Oto taki bałagan. Subskrybujcie i polubcie.